Hej wszystkim, z tej strony Paqul i zapraszam na 87. odcinek z FTL-a. Dobrze, sprawdzaliśmy w ostatnim odcinku wytrzymałość. Jak działa działo artyleryjskie dość szybko rozwinięte na trzeci poziom, bo już w pierwszym sektorze i całkiem nieźle się sprawdza, ale na czwarty byłoby wiadomo lepiej. A uciekliśmy rebeliantom przy wyjściu z sektora. No i teraz pytanie, czy ojczyste świata Engi, czy terytorium modliszek? Myślę, że chyba jednak terytorium modliszek. Myślałem chwilę tak na dobrą sprawę o ojczystych światach Engi, ale jednak terytorium modliszek bardziej mnie przekonało. Dobra, sytuacja jest nieciekawa, mamy tylko dość słaby laser dwustrzałowy, plus wyrzutnie rakiet, gdzie nie mamy rakiet i SOS na wejściu, więc polecimy najpierw tu, a potem do SOS ewentualnie do góry i mamy mało surowców. To też jest trochę niepokojące. Bardzo mało, bo mamy tylko dwa... O, nie mamy chłopaki niestety, szkoda trochę. Dobry SOS, ale brak surowców niestety. Okej, modliszka się przeteleportuje. Teraz wszyscy co mogą, niech tutaj idą i wspomogą, bo walczyć z modliszką jest ciężko. Więc w tym wypadku my o, podwójny laser w ogóle. Okej, wszyscy idźcie tu, a ty kolego idź tu, tylko gdzie oni tlen nam wysadzili? Jak oni mogli nam wysadzić tlen? Dobra, idź tutaj dalej, wróć do tarcz. Co nam teraz? Teraz nic nam nie wysadzili. Dobra, my ich trochę, że tak powiem, przecięliśmy. Ale oni, planeta, która była dość blisko nas trochę, że tak powiem, zaniepokoiła. Dobra, generalnie sytuacja wygląda tak, że przeciwnicy nie żyją, więc to jest dobra informacja. Gorsza natomiast jest taka, że obrywamy trochę. Więc to nie jest zbyt dobra informacja. Tutaj muszą wszyscy chodzić. O! Czemu ja mam tlen wyłączony? Ha, załączę baterię wreszcie. Właściwie to tak zrobimy może, o. Scoops, lecz się.
Ktoś jeszcze do leczenia. Ty, Delenger tutaj. O nie! Dobra, Skups, idź tutaj. Ty możesz iść tutaj, a ty pomóż mu gasić. Wasza dwójka niech sobie z tym ogniem spróbuje poradzić. Dobra, ty się naładowałeś, to już możesz wracać. Ty też byś się mógł w sumie uleczyć. Iść tutaj i teraz ty się idź ulecz. Tylko że teraz już nie chcę oberwać ogniem, więc po prostu przeskoczę przed pojawieniem się kolejnej supernowy. No dobra, ale udało się zyskać trochę paliwa, więc tak możemy powiedzieć, że dalej lecimy na oparach. O tak, mamy sklep SOS 3, no to wykorzystajmy jeszcze maksymalnie to, za czym tam polecimy. Jeden tu, o nie, znowu słońce. Teraz będzie się dwóch teleportować? Nie, na szczęście jeden. I mają niestety rakietę, co mnie trochę martwi. Dobra, idź tu pomóc w walce, powinno być ok. Powinni dać radę, no niestety oberwiemy. Nie, udało się wykonać unik. Dobra, idźcie się chłopaki od razu uleczyć. No, ale nie można wiecznie nie obrywać. No i tu... O nie, tylko nie artyleria. Artyleria nie może nam płonąć, bo to jest nasz główny... O nie, i tlen jeszcze. Dobra, wystrzel szybko i zniszcz go czym tam tylko możesz, a wy idziecie, ty i ty idziecie od razu to gasić. Nie chcę na razie wyłączać dostępu do tlenu, ponieważ może być z tym problem. Dobra, idź się tu leczyć a ty idź tu pomóc gasić. Okej, udało się w miarę, z tego co widzę. Skups, idź od razu tu. Tlen jest zasilony, więc jest ok. Wystartujemy jeszcze? Uda nam się jeszcze wystartować do sklepu. Uff, w ostatniej chwili dosłownie. Dobrze, że... Ale aha, nie możemy FTL-a używać na autopilocie. No dobra. Udało nam się dolecieć do sklepu, gdzie możemy kupić trochę paliwa. Ale co możemy kupić jeszcze poza paliwem? Wzmocnienie napędu FTL do uciekania, ładowarka akumulatorów i wysięgnik naprawczy. I myślę, że to sobie kupimy. Myślę, że sobie zrobimy naprawę, może nie pełną, ale taką dość dużą i kupimy trochę paliwa. I teraz będziemy mogli się naprawiać podczas lotu. I to wydaje mi się była dobra decyzja.
Chyba. No nie wiem, generalnie teraz po każdej bitwie będziemy się trochę leczyć, więc uważam to za dobrą decyzję. Nie chcę się też tak na maksa pakować, więc zobaczmy, co tam w SOS. A, chciałem tutaj jeszcze wrócić do SOS tam, żeby dać im trochę paliwa, dlatego też kupiłem więcej, a zapomniałem, że już flota doleciała. Sieć satelitów obronnych. Obiecajmy, że im odstrzelajmy sieć z daleka, że im pomożemy. No dobra, coś nam tam dali, dali nam trochę paliwa, więc źle nie jest. Tutaj byśmy może spróbowali jeszcze trochę oblecieć te planety, tak żeby na samym końcu wlecieć tam. Martwi mnie to, że do tej pory wciąż nie mamy maskowania. Może się uda jeszcze o tą planetę na dole zahaczyć, zobaczymy. I martwi mnie to, że mamy też słabą broń, nie licząc oczywiście artylerii. Więc albo będziemy musieli trochę więcej w uniki zainwestować, albo coś innego wymyślić. No tutaj mamy o tyle dobrze, że ci nas akurat nie przybiją. Nasze chłopaki się dość, dość szybko uczą. Dziewczyny, jeżeli skup to dziewczyna. No i może być różnie. No i mamy problem. Ale zaraz, zaraz. My mamy teraz już 5 rakiet. Czemu ja z rakiet nie korzystam? Trochę mnie natomiast martwi, że będą chcieli uciec. A może tutaj rakietę walnę jednak. O właśnie. Żeby przypadkowo nie uciekli, żebyśmy może jeszcze raz załadowali po prostu... O, i to jest ok. 4, 8, 19. Pewnie, że przyjmiemy waszą propozycję, plus do tego nas wysięgnik naprawczy naprawi. I to było ok. Widzę, że ten trzeci sektor to tak robimy, że dostajemy bonusy do zapasów. O, i mamy tutaj pierwszą modliszkę, którą moglibyśmy zwerbować za 26, ewentualnie Frederika. Waleria! Dobra, Waleria, chodź do nas. Ty umiesz obsługiwać tarczę. Też umiesz obsługiwać tarczę, ale ty jednak lepiej umiesz obsługiwać tarczę. Ale ty za to będziesz nam obsługiwać drzwi, bo tego potrzebujemy w pierwszej kolejności, a w drugiej kolejności będziemy potrzebować kamer. No i dobra, i to jest chyba nasza ostatnia planeta przed starciem znowu z rebelią, gdzie może być już problem. No i sprawdźmy. Okej, statek taki... No mogą nam zrobić trochę krzywdy, ale jakoś nie powinno być tragedii, tak mi się przynajmniej wydaje.
Ewentualnie nie wiem, co to jest za bomba. Być może to jest bomba jakaś energetyczna, więc nam nic nie zrobią. Tylko że jak to jest jakaś zapalająca albo coś w tym stylu. Energetyczna. Dobra, jesteśmy w 100% bezpieczni, więc musimy tylko poczekać, aż załaduje się, o właśnie, broń artyleryjska i sobie powoli do nich strzelać. O, modliszka wzięła się za naprawę tarcz, to zbyt dobrze nie wróży, ale dla nas to dobrze wróży. Dobra, i dostajemy 1, 1, 32 i lecimy, tu zdążymy wrócić, nie, stąd nie ma przejścia tutaj. No dobra, nie kombinujmy, lećmy w takim razie do wyjścia. No ten sektor modliszek był taki trochę poza planem, był taki trochę, no nie tak to miało być do końca. No ale cóż, nie zawsze jest tak, jakbyśmy tego chcieli. No i dwa uniki, a oni nas trafili, czyli obrywamy za dwa. No kurczę, mają ten chain laser, ten chain laser szybko się ładuje. My naszym laserem ich nie przebijemy, więc o nie, więc jeżeli nie trafimy rakietą, to trochę słabo. Dobra, ale udało nam się trafić. No modliszka zaczął to naprawić, więc to trochę minie. Dobra, ale widzę, że oni też mają problem, że też tutaj coś gaszą. Dobra, wyszczelmy tu. Spróbujmy teraz tutaj trochę poszczelać. Nie no, jest ok, tylko rakiety dość szybko tracimy. Trochę niepotrzebnie wydaje mi się. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mają replikator. Nam się powinna załadować zaraz. Nam się zaraz powinno tak... Chyba im tlenu brakuje, tak mi się wydaje. A może nie? Nie wiem, załadować nam się powinno broń artyleryjska, ale już widzę, że się załadowała i dawno temu strzeliła, jak się znowu nie mogłem wysłowić. A my lecimy do następnego sektora, a w następnym sektorem polecimy do ojczystej mgławicy ślimaków. Tak, wiem, rzadko latam do mgławic, ale tym razem mam ochotę polecieć. Dobra, co my tu mamy? SAS na wejście. Lećmy do tego SAS-a. Ja no, tak naprawdę chciałbym trochę nadrobić, bo trochę za dużo rzeczy pominęliśmy. O nie, przejęli nam władzę nad modliszką, to mi się nie podoba. Dość mocne działo mają, to też mi się nie podoba. Dobra, ale nie mają teleporta, to będziemy się tutaj bawić z naszą modliszką, byleby nam tego nie uszkodzili za bardzo. Byleby nam tego nie uszkodzili za bardzo. Właśnie o tym mówiłem. Dobra, to... Albo w sumie mamy 4 rakiety jeszcze, a widać, że przeciwnik jest nie najlepszy. No to mnie niestety trochę będzie boleć. No mają tu działko balistyczne niestety.
Ale my mamy działko artyleryjskie. Kapitulacja nie wchodzi w rachubę. Dobra, teraz widzę, że nie będą przejmować nad nami władzy już, więc możemy sobie załączyć to. Widzę, że coś tam chyba u nich płonie na statku, to dobrze. O, widzę, że ktoś się chyba tam nie dał rady. Widzimy ich na czerwono podświetlonych tylko dlatego, że mamy ślimaka w drużynie. Więc on ma te swoje telepatyczne zdolności do wykrywania przeciwników i dostajemy drona abordażowego. To jest to. No i oczywiście leczenie. Gdzie teraz? Może górą tak trochę polecimy? A może dołem? A może górą najpierw, a potem dołem? No tu jest trochę niebezpiecznie. Mamy intruzów na pokładzie. Dobre pytanie, gdzie? Tutaj mamy intruzów. To pasuje, żeby się wszyscy tutaj przyszli i ślimak na wszelki wypadek też. Dobra, ślimak, idź tutaj. Teraz ty leć od razu do leczenia. Załączymy dodatkową energię. Ślimak niech już tutaj wchodzi od razu na jego miejsce. Dobra, wydaje mi się, że spokojnie damy radę ich pokonać. Żadnych problemów nie było, poza tym, że trochę nie mamy tlenu, ale to tylko trochę, prawda? Dobra, wy możecie sobie przejść tutaj następnie do leczenia. Jeden niech sobie wejdzie tutaj, o właśnie. Dwóch niech sobie wejdzie tutaj. Ty od razu możesz iść, wracać z powrotem do drzwi, bo jesteś w pełni sił. Ale ty, panie kolego, weź nam załaduj to leczenie, nie wyłączaj go tak po prostu, tak nagle, bo wyszedł nam Zoltanin z kwatery leczącej. Dobra. Ładujemy tarczę i lecimy dalej. I mamy sklep. Teraz pytanie za 100 punktów. Czy będzie maskowanie? Ha, chciałbym. Dobra, układ gaśniczy, zakłócenie obrony. Uniemożliwia dronom obronnym wroga namierzanie celów. To jest fajne. Ale drogie. Strzały na salwę. A, kupmy ten drugi laser. Nie, przyda się coś, szczerze powiedziawszy, do kupienia, bo jest słabo. I przyda się też coś do upgrade'u, ponieważ tam pojedynczy laser, no to jest naprawdę słabo. Więc myślę, że możemy załączyć te oba lasery. One w miarę szybko strzelają. One są co prawda słabe, No ale lepsze takie niż żadne, na dobrą sprawę. Ponieważ rakiety są tylko 4. Okej, co my tu mamy? Widzimy statek ślimaków, z którego dochodzi sygnał SOS. Nawiązujemy z nim łączność. A tak, mamy kłopoty z generatorem tlenu. A może ktoś z twojej załogi pomógłby nam go naprawić? Modliszka w załodze. Wyślij załoganta, żeby nadzorował naprawę. Okej. Nadzoruj. Okazuje się, że generator tlenu działa doskonale. Żołnierz modliszek z twojej załogi spodziewał się pułapki i uniknął jej z łatwością, gdy już rozsmarował po ścianach kilku żołnierzy ślimaków. Reszta od razu się poddała. Dobry, dobry, dobry event. Bardzo mi się podobał. Mocny też bym powiedział, dość mocno. Tutaj mamy drugi sklep, ale zacznę do tego sklepu. O... Poleciałbym tu i bym jeszcze takie małe kółeczko zahaczył, bo chcę mieć te 130, 150. Dobra, pomóżmy jednostce cywilnej. Dobra, mamy teleportę. Steleportowaliśmy modliszkę. No to dobra, to podduśmy ją tak na moment. Możemy też tutaj zrobić taki motyw, że tutaj też trochę tlenu stąd wyssiemy. Załączymy generator i spróbujemy uniknąć. Czy to się uda? To się okaże. O nie, niestety oberwało. Dobra, udało się pozbyć modliszki bez jakichś większych strat. Okej. Jest bardzo okej. I myślę, kończymy przeciwnika. Dobra, no musimy naprawić ten generator. Okej, nawiążmy łączność ze statkiem cywilnym. Dobra, wskoczył nad przestrzeń. No nie musieliśmy tym razem walczyć, to tu w ogóle dobrze walczy, poza modliszką. A, nie bardzo. Jose, ślimak trochę walczy. Dengler. I Valeria. Dobra, lecimy dalej. No i mamy tutaj ten sklep. I teraz myślę, skoczymy do sklepu. Zobaczymy, czy jest maskowanie i spróbujemy polecieć dalej. I nie ma maskowania, ależ nie fajnie. No, broni tutaj jakiejś konkretnej to powiem szczerze też nie ma. Replikator jest. Chcemy replikator, teleporter załogi, ale kogo teleportować? Nie.
Dobra. Lećmy dalej, chociaż spisa ja wiem. Nie, dobra. Lećmy dalej. Nie, spisa ok, ale nie do tej konfiguracji. Do innego rodzaju konfiguracji. Spisem można było dorzucić, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak się naładuje im burst laser dwójka, załadujemy uniki i spróbujemy coś z tym zrobić. Oho, oho. Widzę, że będzie nieciekawie. No i teraz możemy oberwać. Uff, na szczęście wszystko weszło w... Wszystko weszło w tarczę na szczęście. Dobra, może sobie... Oho, no to teraz będzie ała. Dobra. Wypuśćcie nas, jeśli oddamy wam zawartość naszych ładowni. Dobra, no co to? Wiązka biobójcza, to okej. Wiązka biobójcza, dobra, okej. Mamy wiązkę biobójczą, to teraz dawać nam te pająki. Jesteśmy gotowi na event z pająkami. No ale nie dostaliśmy skrapu tak na dobrą sprawę niestety. No i to już jest jakiś tam problem niewielki, jak możemy dolecieć na dwa sposoby. Górą i dołem. Dobra, lećmy sobie dalej tutaj. Mamy 5 paliwa, to nie jest zbyt dużo. 4. Może rzeczywiście lepiej dołem polecieć. Ulala, widzę, że tutaj są trochę bardziej, że tak powiem, przygotowani na starcie z nami. Doładujemy silniki trochę. Dobra, udało się wykonać unik i nie zahaczyli nam tarczy, więc pika się, wydaje mi się, nie powinna się przebić. Dobra, pika się teraz nie przebije. A my możemy sobie do nich strzelać w najlepsze. Dobra. Brakuje im tlenu, brakuje im teraz działek, więc chyba jesteśmy bezpieczni. Dobra, co nam chcecie teraz dać? Proszę, masz tu mnóstwo paliwa, bierz. 3 paliwa nam dali. No to tak mnóstwo nam dali tego paliwa, że ho ho. No ale dobra, będziemy mogli teraz bezpiecznie przelecieć dalej. No dobra, tędy już widać nie przelecimy, musimy lecieć dołem. Dobra, co my tu mamy? Ku swemu zdziwieniu trafisz na statek bez symboli ślimaków. Wygląda, jakby miał awaryę, więc ruszasz udzielić jego załodze pomocy. Gdy jednak dostrzegasz oznaczenia charakterystyczne dla piratów, szybko zmieniasz zdanie. Tak, no piraci mają tutaj tą taką fioletową ośmiornicę zawsze.
Dobra, skoro to piraci, no to powalczmy z piratami. Okej, widać nam tutaj kogoś wpuścili. Troszkę go poddusimy, jak się przebije. My sobie doładujemy baterię w takim razie i spróbujemy tutaj coś ogarnąć. A, niestety. Oberwaliśmy trochę. Oni też oberwali. Nie wiem, czy on przeżyje, czy nie przeżyje. To się zaraz okaże. 2.1.23. Nie chcę 2.1.23. 2.1.23 to trochę mało. I mamy 3.1.43. I to już jest dużo, dużo, dużo lepiej i o wiele lepiej. Dobra, idź się od razu wylecz. Idź się od razu wylecz, bo będziesz nam potrzebny w pełni zdrowia. I mamy 199. I teraz mam dylemat. Czy trzecia ochronka, osłona, czy lecimy dalej i liczymy na sklep. Tak myślę, że jak nie będzie wejścia przy sklepu przy wyjściu z sektoru, to raczej osłona. Dobra, w mgławicy statek rebeliantów się czai. No to co, ruszajmy na nich, nie? To w końcu rebelianci, trzeba z rebeliantami walczyć. No i teraz jakby zsynchronizowali te bronie, no to bym oberwał, jeżeli by mnie przebili. Ale załadujemy sobie uniki lepsze. I spróbujemy się pozbyć najpierw tarczy, potem zaatakujemy broń, a oho! Poprawmy tarczy tak z ciekawości. O właśnie, o to chodziło. Tam chyba ogień się rozprzestrzenia u nich na statku. Nie jestem co prawda tego pewien, ale chcą nam dać 4.2.21. Nie, nie chcemy 4.2.21. I broń artyleryjska robi resztę. Dziękuję, do widzenia. Ale 2.1.41 z chęcią przyjmę. I mamy sklep. I czy będzie maskowanie? Uwaga, uwaga. Nie, ale jest hakowanie. I jest niewykrywalna broń. Dobra. Generalnie tak, jest dużo fajnych rzeczy, które chciałbym kupić. Na pewno chciałbym kupić to. I kupię to. Na pewno chciałbym kupić to. I na pewno chciałbym kupić to. Tego już nie kupię, ale mamy co innego fajnego, więc generalnie jest ok. Wiemy natomiast, że nie kupię już tarczy.
Ale mógłbym jeszcze zrobić jeden motyw, a mianowicie sprzedać to. Ale to tylko jeden zasilania wymaga, tak na dobrą sprawę. To wymaga 2, to 1, 1, 2. To wymaga 5 i to też wymaga 2. Dobra, na razie niech to sobie leży w ładowni. Myślę, że nie będziemy musieli z tego jakoś szybko korzystać. Dobrze, lećmy w takim razie do ostatniej boi nawigacyjnej w mgławicy. Zobaczmy, co tu jest. Nic nie ma. No i myślę, że my sobie polecimy na spokojnie. Nie ma sensu już tutaj lecieć i z powrotem wracać i walczyć z rebelią. Więc w tym odcinku bardzo serdecznie chciałbym podziękować za kolejny odcinek. Zapraszam na następny. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!